Nazywam się Iwona Nowak i mam czterdzieści dziewięć lat. Mieszkam w Tomaszowie Mazowieckim, niewielkim, ale malowniczym miasteczku położonym między Łodzią a Piotrkowem Trybunalskim. Na co dzień pracuję jako kasjerka w lokalnym supermarkecie, a wieczorami gotuję dla męża i dwóch synów. Moje życie toczy się w rytmie zakupów, obiadów i sprzątania. Ale trzy razy w tygodniu wszystko się zmienia. To wtedy znikam z domu i idę na trening siatkówki kobiet do hali sportowej przy liceum imienia Reymonta. Nie jesteśmy profesjonalistkami, ale mamy serce do gry. Zaczęło się niewinnie, chciałam tylko ruszyć się po pracy, ale z czasem te treningi stały się dla mnie czymś więcej. Tam jestem kimś innym. Tam jestem sobą. Pewnego chłodnego wieczoru, gdy przyszłam do hali wcześniej niż zwykle, zauważyłam nieznajomego mężczyznę stojącego niepewnie przy wejściu. Miał około pięćdziesiątki, lekko siwiejące włosy i ciemnoniebieską kurtkę. Był wysoki i miał w sobie coś nieśmiałego, jakby bał się, że zaraz ktoś go wyprosi. Spojrzał na mnie i nieśmiało się uśmiechnął. Dobry wieczór. Przepraszam, czy można się przyłączyć? Zapytał z lekkim zawahaniem. Nazywam się Marek Zieliński. Niedawno przeszedłem na emeryturę i szukam jakiejś aktywności, ktoś mi polecił waszą grupę. W pierwszej chwili zapanowała konsternacja. Męski zawodnik w naszej mamusinej drużynie? Ale zanim zdążyłam coś powiedzieć, nasza kapitan, Basia, przyjęła go z szerokim uśmiechem. Jasne, Marek. Każda para rąk się przyda. Zobaczymy, co potrafisz. Na początku grał niezgrabnie. Piłka odbijała się od jego ramion, jakby nigdy wcześniej nie miał z nią do czynienia. Ale był uparty. Za każdym razem podnosił się z uśmiechem i próbował jeszcze raz. Nie narzekał, nie tłumaczył się. Tylko ćwiczył. Z czasem zaczął się wyrabiać. Jego serwy były coraz celniejsze, a odbicia już nie wpadały w trybuny. Ale najważniejsze było to, że nie próbował dominować. Był cichy, pomocny, uważny na innych. Kiedy pomagał mi przestawiać siatkę, zauważyłam, że unika dotykania mojego ramienia, jakby bał się, że mnie urazi. Pewnego wieczoru, gdy wszystkie dziewczyny już wychodziły, Marek podszedł do mnie z piłką w rękach. Iwona, czy zostałabyś chwilę?
Nie mogę wciąż złapać odpowiedniego ruchu przy zagrywce. Może spojrzysz na moją postawę? Nie miałam żadnych planów, chłopcy byli u kolegów, a obiad już dawno gotowy. Kiwnęłam głową. Zostańmy chwilę. Ja też muszę popracować nad swoim blokiem. Hala opustoszała, a światło zostało tylko nad boiskiem. Wszystko nabrało dziwnie intymnego charakteru. Cisza, odbicia piłki, nasz oddech i echo kroków. Podeszłam do Marka, gdy próbował ustawić ręce. Delikatnie poprawiłam mu ramię, dotykając jego barku. Drgnął. Przepraszam, nie jestem przyzwyczajony do dotyku, powiedział z lekkim rumieńcem. Uśmiechnęłam się. Nie bój się. Tu jesteśmy tylko my. Możesz się wyluzować. Po chwili prób, gdy podlał nam się po plecach i włosy kleiły do czoła, usiedliśmy na materaku przy ścianie. Milczeliśmy przez chwilę, aż w końcu powiedział cicho. Jesteś bardzo ciepłą osobą, Iwono. Lubię być tu, z tobą. Spojrzałam na niego z lekkim zaskoczeniem, ale nie odwróciłam wzroku. Ty też wnosisz coś nowego. W tej chwili Marek pochylił się lekko i jego głos był niemal szeptem. Wiesz, odkąd cię zobaczyłem, zawahał się, myślę o tobie. Dużo. I nie chodzi tylko o siatkówkę. Zamilkłam. Moje serce przyspieszyło. Coś we mnie rozkwitało, coś, co przez lata spało. Delikatnie oparłam się o jego ramię. On też nie powiedział nic więcej, tylko położył dłoń na moich plecach. Jego dotyk był delikatny, jakby bał się, że zniknę. Zamknęłam oczy. W tej półciemnej hali, pachnącej kurzem i potem, poczułam się młoda. Po raz pierwszy od lat. Po tamtym wieczorze coś się zmieniło. W naszym zespole nikt głośno nie komentował obecności Marka, ale wszyscy zauważyli, że coraz częściej zostajemy po treningu tylko we dwoje. A ja przestałam się spieszyć do domu. Nawet jeśli w torbie miałam zimny obiad i telefon milczący od męża. Było coś ekscytującego w tej codzienności, która nagle nabrała kolorów. Może to przez sposób, w jaki Marek czasem na mnie patrzył, nieśmiało, ale z ukrytą głębią. Może przez to, jak pomagał mi z torbą, jak dotykał mojej dłoni niby przypadkiem, ale zostawiając na skórze delikatny dreszcz. Któregoś dnia, po intensywnym treningu, Marek zaproponował. Może pokażesz mi, jak poprawnie ustawiać nogi przy bloku? Sam nie mogę tego załapać. Uśmiechnęłam się i założyłam włosy w kucyk, czując, że jestem cała mokra od potu.
Miałam na sobie dopasowane legginsy i koszulkę bez rękawów. Sportowy stanik lekko zarysowywał się pod materiałem, a na szyi błyszczał srebrny łańcuszek z medalikiem. Zawsze go nosiłam, nawet na treningi, był pamiątką po mamie. Pokażę ci, ale tylko jeśli ty później poprawisz mój serwis, rzuciłam z udawaną surowością. Zaczęliśmy ćwiczyć, ja klękałam na jednej nodze, pokazując mu ustawienie ciała, a on, pochylony nade mną, próbował to powtórzyć. W pewnym momencie nasze twarze znalazły się bardzo blisko siebie. Jego oddech mieszał się z moim. Nie powiedzieliśmy nic, ale nasza cisza była gęsta. Napięcie zawisło między nami jak ciepła mgła. W końcu usiedliśmy na podłodze przy siatce, zmęczeni, ale dziwnie pobudzeni. Marek wyjął z torby butelkę wody i podał mi ją. Wzięłam kilka łyków, a potem, zupełnie bez namysłu, oblizałam usta, czując jego spojrzenie ślizgające się po mojej twarzy i szyi. Wiesz, Iwono, powiedział cicho, to dziwne, ale od kiedy tu przychodzę, czuję się inaczej. Jakby znowu coś miało sens. Nie wiedziałam, co odpowiedzieć. Zamiast słów, po prostu odwróciłam głowę i spojrzałam na niego. Długo. W jego oczach nie było pożądania, było coś głębszego, coś niepokojąco prawdziwego. A potem, jakby mimo siebie, pochylił się i dotknął palcami mojego policzka. Było to niemal niezauważalne, jak piórko, ale poczułam to wszędzie. Serce mi przyspieszyło. Nie cofnęłam się. Zamiast tego powiedziałam. Wiesz, że jeśli ktoś nas zobaczy, będzie gadanie? Uśmiechnął się lekko. Wiem. Ale może warto zaryzykować, dla tej chwili? Chciałam odpowiedzieć, ale w tym momencie zgasło główne światło w hali. Zostały tylko boczne lampy przy ścianie, które rzucały długie cienie na boisko. Wszystko zrobiło się ciche i zamglone. Złapał mnie za rękę, niepewnie, jak chłopak w liceum. I wtedy po prostu wstałam, poprowadziłam go w stronę pomieszczenia z materacami i zasłonami, gdzie czasem zostawialiśmy sprzęt. Tu nas nikt nie znajdzie, powiedziałam cicho, trochę żartem, trochę serio. Weszliśmy do środka. Pachniało kurzem, skórą piłek i emocją. Oparłam się plecami o ścianę. On stanął naprzeciwko. Nic nie mówił. Spojrzał na mnie z tą samą miękkością, co wtedy, gdy po raz pierwszy zapytał, czy może dołączyć do drużyny. A potem zrobił krok. Jego palce musnęły moje biodro.
Nic więcej. Ale wystarczyło, bym poczuła, że moje ciało wciąż żyje. Że ja wciąż jestem kobietą. Zamknęłam oczy. I wtedy, niespodziewanie, usłyszeliśmy skrzypnięcie drzwi hali. Zamarliśmy. Marek odsunął się powoli, jakby właśnie wybudził się ze snu. To pewnie woźny. Lepiej wracajmy, zanim ktoś pomyśli coś, czego nie było, wyszeptał z półuśmiechem, choć w jego oczach było rozczarowanie. Wyszliśmy razem, ale nie dotykaliśmy się już. Tylko spojrzenia zostały, ciężkie, niespokojne, niewypowiedziane. I jedno pytanie w mojej głowie. Czy gdybyśmy mieli więcej czasu, wydarzyłoby się coś więcej? Minęło kilka dni. Treningi toczyły się jak zwykle. Piłki latały po boisku, dziewczyny śmiały się i narzekały na zakwasy, a Marek... Marek był jak cień. Obecny, ale odległy. Nie odważyłam się zaprosić go na rozmowę. Sama nie wiedziałam, co czuję. Tyle lat byłam tylko żoną, matką, a teraz ktoś sprawił, że znowu czułam się kobietą. W czwartek, po treningu, gdy większość dziewczyn rozeszła się do domów, Marek podszedł do mnie z małą torbą. Miał na sobie ciemną bluzę i sportowe spodnie, ale nawet w tym stroju wyglądał elegancko. Iwona, zaczął, a jego głos był miękki jak ciepłe mleko. Pomyślałem, jeśli masz chwilę, mógłbym podrzucić cię do domu? Zawahałam się tylko chwilę. Wiesz co, mam lepszy pomysł. Chodź ze mną. Wypijemy herbatę. I zjemy coś domowego. Uśmiechnął się, trochę zaskoczony. Mój dom był zwyczajny. Parterowy, z czerwoną dachówką i pachnącym ogródkiem. Mąż był w delegacji, chłopcy nocowali u babci. Dom był pusty i cichy, aż zbyt cichy. Właśnie w takiej ciszy najlepiej słychać własne myśli. I bicie serca. W kuchni zaparzyłam herbatę malinową i postawiłam na stole talerzyk z ciastem francuskim, jeszcze ciepłym. Marek usiadł naprzeciwko mnie, a ja usiadłam bokiem, opierając nogę o krzesło. Moje legginsy wciąż były wilgotne po treningu, a rozpięta bluza odsłaniała ramiona. Masz piękną kuchnię, powiedział, rozglądając się. Pachnie tu, jak dom. Bo to jest dom, odpowiedziałam i sama nie wiem czemu, ale poczułam gulę w gardle. Siedzieliśmy w milczeniu, popijając herbatę. Atmosfera była gęsta, ale nie ciężka. Raczej gęsta od oczekiwania. W pewnym momencie Marek sięgnął po ciastko, a jego dłoń lekko musnęła moją.
Nie cofnął jej. Spojrzał mi w oczy i powiedział. Myślisz czasem o tym, co by było, gdybyśmy się spotkali wcześniej? Wbiłam wzrok w filiżankę. Gdybym cię spotkała wcześniej, może bym nie była taka zamknięta. Może moje ciało i serce nie spałyby tyle lat. Marek powoli wstał i podszedł do mnie. Bez słowa. Położył dłoń na moim karku, delikatnie, jakby sprawdzał, czy nie odsunę się. Nie odsunęłam się. Wstałam również. Byliśmy blisko, a światło w kuchni rzucało ciepły cień na jego twarz. Pachniał potem, drewnem i czymś czystym. Pochylił się i dotknął czołem mojego czoła. Mogę? Nie odpowiedziałam słowami. Po prostu zamknęłam oczy. Jego usta musnęły moje. Delikatnie, bez pośpiechu. Czułam jego oddech, jego dłoń na moich plecach, jego drugą rękę, lekko zaciśniętą na moim biodrze. Nasze ciała się nie ścierały, raczej otulały. Pocałunek był powolny i cichy. Jakbyśmy bali się, że hałas zniszczy to, co się rodziło. Gdy odsunął się na milimetry, otworzyłam oczy. Ja nie wiem, co robimy, wyszeptałam. Ja też nie, odpowiedział. Ale czuję, że to prawdziwe. Delikatnie pociągnęłam go za rękę i poprowadziłam do salonu. Zapaliłam tylko małą lampkę. Usiedliśmy obok siebie na kanapie. Milczeliśmy. Jego dłoń powędrowała do mojego uda przez materiał legginsów. Nie było w tym nic wulgarnego. Tylko ciepło. Dłonie dorosłego mężczyzny, który wie, jak się zatrzymać przed granicą. Położyłam głowę na jego ramieniu. Gdy tak siedzimy, mam wrażenie, że znowu jestem młoda. Bo jesteś, odpowiedział, muskając ustami moje włosy. Jesteś piękna. Nagle usłyszeliśmy dźwięk dzwonka do drzwi. Zamarliśmy. Wstałam szybko i podeszłam do wizjera. Sąsiadka. Po sól. Spojrzałam na Marka. Musisz już iść. Ona dużo gada. Kiwnął głową i wstał. Podeszłam do niego. Nie całowałam. Tylko dotknęłam jego dłoni. Jutro po treningu, znowu? Tak. Ale nie w kuchni. Może w parku? Uśmiechnęłam się.
Nazajutrz trening minął spokojnie, choć nie bez ukradkowych spojrzeń. Wydawało mi się, że dziewczyny coś czują. Kasia i Basia wymieniały się dziwnymi uśmieszkami, gdy Marek podawał mi piłkę. Ale nikt nic nie mówił i może dobrze. Milczenie dorosłych to często najlepsza forma akceptacji. Po zajęciach Marek poczekał przy bocznym wyjściu. Miał na sobie elegancki płaszcz i wełniany szalik, wyglądał bardziej jak wykładowca niż emeryt. Podeszłam do niego, nie mówiąc nic. Wystarczyło spojrzenie. Poszliśmy pieszo do miejskiego parku, tego niedaleko osiedla, gdzie stały ławki z zielonymi poręczami i rosły brzozy, których białe pnie błyszczały w lampach ulicznych. Było zimno, więc wsunął moje dłonie w swoje kieszenie. Iwona, co my właściwie robimy? Spojrzałam na niego spod kaptura. Żyjemy. Chyba pierwszy raz od lat. Usiedliśmy na ławce. Noc była cicha. Liście jeszcze szeleściły pod butami, a powietrze pachniało wilgocią i czymś znajomym, jak wspomnienie pierwszej randki, pierwszego zakochania. Moje dłonie były w jego kieszeniach, ale w sercu czułam zamęt. Marek nagle wyjął coś z wewnętrznej kieszeni płaszcza. Mały flakonik z perfumami. Kiedyś używałaś takich. Jeszcze w grudniu. Pamiętasz? Zdziwiłam się. Ty to zauważyłeś? Nie tylko zauważyłem. Ten zapach nie dawał mi spokoju. Kojarzył mi się z tobą. Podał mi flakonik. Wzięłam go. Był ciepły od jego ciała. Odkręciłam i delikatnie spryskałam nadgarstek. Ten zapach, kwiatowo-drzewny, kobiecy, nieco pikantny. Jak echo mnie sprzed lat. Bez słowa przyłożył swoje usta do mojego nadgarstka i zamknął oczy. Nie pocałował. Tylko wciągnął powietrze. Chyba się uzależniłem, szepnął. Zadrżałam. Moje ciało odpowiedziało szybciej niż rozum. Nachyliłam się i dotknęłam jego ust swoimi. To nie był pocałunek pełen namiętności. To było potwierdzenie, że oboje to czujemy. Tego wieczoru nie wróciliśmy do mnie. Weszliśmy do hotelu w centrum miasta. Marek zapytał w recepcji o pokój na kilka godzin, na odpoczynek po treningu.
Z lekkim rumieńcem. Zamknęliśmy się w pokoju na ostatnim piętrze. Małym, czystym, z białą pościelą i poduszkami pachnącymi świeżym proszkiem. Chcesz się przebrać? Zapytał, podając mi mały, sportowy plecak. W środku była nowa piżama, ciepłe skarpetki i różowy, miękki szlafrok. Z metką. Spojrzałam na niego zdziwiona. Kupiłem to w aptece. Obok była drogeria. Wydało mi się, że może ci się spodoba. Jesteś niemożliwy, szepnęłam i zamknęłam się w łazience. Gdy wyszłam, stał już przy oknie. W białym t-shircie i szarych spodniach. Jego sylwetka odbijała się w szybie. Nie był młody, ale był mężczyzną. Podszedł do mnie powoli. Dotknął materiału szlafroka. Pasuje do ciebie. Miękki, kobiecy i trochę prowokujący. Prowokujący? Bo wystarczy go lekko rozchylić, szepnął i pociągnął za pasek. Nie zdjęłam go. Ale nie protestowałam. Tylko stanęłam bliżej. Nasze ciała zetknęły się przez tkaninę. Czułam jego oddech na szyi. Moje dłonie zacisnęły się na jego ramionach. Byliśmy dorośli. Nic tu nie było wulgarnego. Ale wszystko było żywe. Prawdziwe. Pulsujące. Leżeliśmy później na łóżku, ubrani, ale bliscy jak nigdy. Jego dłoń spoczywała na moim brzuchu, pod materiałem szlafroka, głaskała mnie przez cienką bawełnę piżamy. Każdy ruch był powolny, badany, jakby na nowo odkrywał moją skórę. Nie wiedziałem, że jeszcze można tak się czuć, szepnął w moje włosy. Ja też nie. Ale nie chcę, żeby to się skończyło. Może, nie musi? Cisza znów zapadła między nami. Ale tym razem była to cisza obietnicy. Nie zakończenia. Wróciłam do domu późno w nocy. W kuchni paliła się tylko lampka. Mój telefon leżał na stole z nieodebranym połączeniem od męża. Zimna herbata w filiżance przypomniała mi, że rzeczywistość istnieje. Ale ja już byłam gdzie indziej. Przez kilka kolejnych dni czułam się, jakbym poruszała się po cienkim lodzie. Z jednej strony obowiązki, zakupy, obiad, pranie, rozmowy z mężem o rachunkach i dzieciach. Z drugiej Marek. Jego wiadomości były krótkie, ale czułe.
Dzień dobry, piękna. Zimno dziś. Ubierz się ciepło. Tęsknię. Wiedziałam, że to nie jest tylko przelotna fascynacja. Coś we mnie się obudziło. Coś, czego nie chciałam zabić kolejnym trzeba i nie wypada. W niedzielę Marek zaprosił mnie na kawę do małej cukierni na obrzeżach Tomaszowa. Siedzieliśmy przy oknie. Padał deszcz. Przez szybę widać było, jak ludzie z parasolami biegną do samochodów. Nasza kawa parowała, a jego dłoń, znów, była na mojej. Iwona, chciałbym coś z tobą zbudować. Może powoli, bez presji, ale naprawdę. Patrzyłam na niego długo. Za długo. Marek, ja mam rodzinę. Wiem. I nie proszę cię o nic więcej niż to, co już między nami jest. Ale nie mogę udawać, że nic nie czuję. Przygryzłam wargę. Jego szczerość mnie rozbrajała. Może i nie powinno się, ale moje ciało, mój umysł reagują na ciebie tak, jakby to ty byłeś moim domem. Po kawie odprowadził mnie do auta. Włożył mi do kieszeni czekoladkę w złotym papierku. Na później. Kiedy zatęsknisz. W domu czekał mąż. Siedział przy stole z herbatą, jego twarz była spokojna, ale oczy miały ten szczególny błysk. Wiedział. Gdzie byłaś? Na kawie. Z koleżanką. Spojrzał na mnie dłużej, potem skinął głową. Długo cię nie było. Nie odpowiedziałam. Tego wieczoru nie mogłam zasnąć. Leżałam w łóżku, słuchając deszczu i własnych myśli. Czułam się jak rozdarta na dwie połowy. Jedna chciała dalej być przykładną żoną i matką, druga kobietą, która znów coś czuje. W poniedziałek nie poszłam na trening. Marek napisał tylko: Czekałem. Nic się nie stało. Ale tęsknię. W środę przyszłam. Dziewczyny przywitały mnie entuzjastycznie, ale Marek nie podszedł. Przez cały trening był skupiony, chłodny. Jakby między nami nic nie było. Po zakończeniu, gdy już pakowałam się do wyjścia, podszedł. Masz chwilę? Skinęłam głową i poszliśmy do bocznego korytarza. Stał przede mną z rękami w kieszeniach. Iwona, nie chcę cię naciskać. Ale musisz wiedzieć, dla mnie to nie była zabawa. Dla mnie też nie, szepnęłam. Ale... Ale nie jestem gotowa niczego burzyć. Jeszcze nie. Pochylił głowę, a potem spojrzał mi prosto w oczy. Poczekam.
Ale nie wiecznie. Odwrócił się i odszedł. Nie zatrzymałam go. Tego wieczoru w domu odkurzałam starą skrzynię z pamiątkami. Znalazłam zeszyt z liceum. W środku wiersz, który kiedyś napisałam. O tęsknocie za kimś, kto pojawia się za późno. Ironia losu. Włożyłam zeszyt do torebki. Nazajutrz pojechałam na trening. Marek nie przyszedł. Tydzień później też nie. Kiedy w końcu zapytałam Basię, powiedziała. Marek przeprowadził się do Sandomierza. Podobno dostał jakąś propozycję pracy z młodzieżą. Mówił, że potrzebuje świeżego początku. Zamilkłam. Wieczorem, w kuchni, zaparzyłam sobie malinową herbatę. W kieszeni płaszcza znalazłam zgnieciony złoty papierek od czekoladki. Jego zapach już dawno zniknął. Ale wspomnienie nie. Patrzyłam przez okno na nocne światła Tomaszowa. I wiedziałam, że to nie koniec. Że jeszcze go spotkam. Bo niektóre historie nie kończą się po ostatniej stronie. One dopiero się zaczynają.